Dzisiaj film, którego dawno nie było, czyli zakupy, a dokładnie robimy sobie już wspólnie od razu e, unboxing. E, ja zamówiłam tutaj i zakupy, i paczka D T e, jest w tej paczuszce. Zaraz sobie wszystko powyciągam, więc już możecie zobaczyć, co po kolei tu mam. <laughs> Chyba zaczęłam właśnie od dupy strony, <laughs> że tak e, powiem, ale było mi łatwiej się tutaj dostać. No i to jest tyle. Słuchajcie, niewiele rzeczy, ale muszę przyznać, że paczka mało nie kosztowała. Fakturę to ja sobie odłożę, już to jest mój własny biznes i tak dalej. W pierwszej kolejności to te nożyczki, nowości od Tima Holtza. Miałam okazję od kogoś je przez chwilę poużywać na D W C, jak zobaczyłam, że ktoś je ma po prostu pomajdać, że tak powiem. Jest jakaś sprężynka do wymiany, ale to zobaczymy potem. <clears throat> To jest wersja mini, są jeszcze właśnie większe tego typu nożyczki, więc będą testowane. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak one się będą sprawdzać w porównaniu, wiecie, do tych standardowych nożyczek Tima Holtza. I one dla mnie są bardzo wygodne, wygodniejsze zdecydowanie niż nożyczki z małymi uszami, ale czasami jednak ta ręka mi tutaj nie domaga, wiecie, kto dużo wycina albo ma jakieś problemy z rękoma, to mnie rozumie. I kupiłam takie płatki i złote właśnie od y, Finnabair, bo takie akurat były z Finnabair w Scrapkowo. No i wzięłam jeszcze takie właśnie Galaxy. No to złocenia to podejrzewam, że te płatki można przyklejać. Te prawdopodobnie, wiecie, na zasadzie takiej folii ze złoceniem, a te prawdopodobnie nie, ale mam na nie pomysł na wykorzystanie trochę mniej skrapowy, ale pewnie do skrapa też gdzieś jakoś sięgnę po nie. I wzięłam też te silikonowe pędzelki, dziewczyny, widziałam w S D T je używają i polecają. I słuchajcie, tutaj wszystko papierowe. <clears throat> Oj, oj. Dobra, żeby mi tylko te luźne arkusze nie zaczepiły. To są wszystko gratisy, zaraz sobie je przyjrzymy. To są paseczki do... Są, ta koronka to też gratis. Oczywiście y, herbatka również, no i wizytówka ze Scrapkowo, bo mówimy o paczce ze Scrapkowo właśnie D T. E, wzięłam sobie sztyfty do kolczyków, ponieważ jeśli tutaj ktoś mnie obserwuje na Instagramie, to przechodzę jakąś taką fazę na właśnie robienie y, cudeniek z masy typu Fimo i właśnie y, pokusiłam się o to, żeby robić też kolczyki, te miniaturki. O, widzę, że <laughs> bo już nie pamiętam, wydawało mi się, że Kinga mi napisała, że jednak nie ma tych y, tekturek. Albo coś się pogubiłam, albo to są inne tekturki. Miał, miały być inne z tych dziecięcej kolekcji, ale fajnie. Mam, mam y, te, mam y, ten wykrojnik y, wzięty właśnie.
E, tak, to jeszcze jest z pop-upa, te elementy. O, to też jest do pop-upa, więc sobie to odłożę. Będę musiała sobie zapakować to zaraz w folię. E, bazy do pop-upa z rzeczy z papieru i pudełka, słuchajcie. I wzięłam pudełka, wzięłam wysokie pudełka, wszystkie są wysokie. Delkę, kwadrat yy, i C pięć to chyba jest format, ten taki, taki pośredni, że tak yy, powiemy. Ok. A, bo ja chyba chciałam inne tekturki jeszcze, albo już nie pamiętam. Wzięłam też takie skrzydełka, słuchajcie. Zaciekawiło mnie to. Nie wiem jeszcze, jak je wykorzystam. Ojej, to jest taki syntetyczny materiał, jakiś poliester. Ale tutaj, słuchajcie, klucz wstawić na przykład. No nie wiem, jakoś tak stwierdziłam, że coś zaeksperymentuję. Nie wiem, do czego to może być, ale, ale spróbuję. Wzięłam też sobie jedną maskę z Agaterii. Dawno nie miałam żadnej nowej maski. Miałam sobie kupić jakąś właśnie na mm, zlocie w D W C, ale jakoś, na D W C, ale jakoś tak się nie mogłam zdecydować na żadną. No i stwierdziłam, dobra, jest jakaś, to sobie wezmę taką właśnie o takim, wiecie, niezbyt określonym kształcie. No i słuchajcie, z papierów, z papierów, a tak, to miały być chyba tekturki z tego. I rozumiem, że ich nie było. Okej, dostałam to. Mm, wzięłam sobie napisy, paseczki Zoju w ramach promocji, która była właśnie na mm, Scrapkowo, minus tam chyba dwadzieścia na niektóre papiery, na niektóre jakieś minus dziesięć było, ale chyba wzięłam te wszystkie, co były w opcji najtańsze. Skusiłam się też na nową kolekcję Sunny Blooms od y, Scrap and Me i tu jest ten arkusz z kwiatami dwójeczka, ten sobie wybrałam, jeszcze jest jedynka, inne kwiaty są do wycinania. I wzięłam dwa, czy jeden arkusz, chyba jeden arkusz ostatecznie wzięłam, czyli ten, bo chyba nic innego nie ma z tego. Dobrze pamiętam? Dobrze. No i z tej promocji wzięłam sobie chociaż jeden arkusz Baby Joy, bo mam dużo elementów do wycinania, które chciałabym jeszcze wykorzystać. Kolejne napisy, tym razem z Mintaja napisy dziecko, ponieważ chcę porobić albumy dziecięce, więc akurat fajnie będzie takie gotowe napisy wykorzystać. Jeszcze jakiś arkusz właśnie z kolekcji potterowskiej. Tych to nigdy nie jest tak naprawdę za mało w mojej kolekcji. I wzięłam sobie U H K Gallery z Body and Soul. Ja już tworzyłam właśnie z tej kolekcji, bardzo mi się ona podoba i chyba właśnie ten paseczek z napisami to było chyba, czy to było z tej kolekcji? Tak, to jest akurat z tej kolekcji, są po angielsku i po polsku, jeśli się nie mylę, dwa paseczki.
I zobaczmy sobie, słuchajcie, gratisy. Nieźle mi tutaj Kinga sypnęła <laughs> nimi. E, mamy z Alchemy of Arts takie pocztówki. E, paseczki, wycinanki. Nie wiem, z czego to jest. W ogóle mi nic te paski nie mówią. Zimowa chyba kolekcja, bo jest jakiś december. Nic mi to nie, nie, nie mówi. Nigdzie nie ma e, firmy. A, a jakoś te kwiaty nic mi nie mówią. No i jeszcze z Alchemii. Te też są z Alchemii. Z tą dziewczynką. O, te fajne elementy. Nie wiem, co to jest za kolekcja. Jest tutaj podpisane? Nie. Ale fajne są te elementy. Takie trochę bardziej męskie. No i jeszcze właśnie e, kolejny element. Zapomniałam kupić sisal, niestety, więc nakupowałam mnóstwo rzeczy, które nie są mi tak naprawdę potrzebne, ale, ale co tam, yy, nie mam sisalu dalej. <laughs> Skończył mi się i, i zapomniałam kupić, a to była najważniejsza w sumie rzecz. Tutaj chyba jest z tej kolekcji potterowskiej. Fajne w ogóle na, na zakładki może posłużyć, a, a tutaj tej dzieciaczkowej. Tutaj też jest ta magiczna kolekcja. No, <laughs> widzę, że Kinga sporo tych pasków podostawała i, i rozdaje. Widzę całkiem sporo, naprawdę mnóstwo tych giftów. Tutaj ta para. Ja z Alchemii nie mam ostatnio kupionych y, żadnych y, kolekcji. Jakoś tak wyszło, że, że nie. Że nic nie kupowałam. To jest chyba też ta dzieciaczkowa kolekcja. No, <laughs> to jak ta moda była na dzieci pobierane za owocki i fotografowane, to tak, e, <laughs> nawiązanie do tego właśnie ta grafika. No i coś z motywem podróżniczym. Bardzo, bardzo e, fajne. Z pozoru nie duże zakupy, ale <laughs> sporo kosztowały. E, przede wszystkim przez te mm, nożyczki, nie da się ukryć. To jest to właśnie to najbardziej boli w hobby, to, że kupuje się mało, a w rzeczywistości się bardzo dużo wydaje. <laughs> Pieniędzy oczywiście. Dziękuję Wam za oglądanie. Taki szybki haul. Nie będę prezentować tutaj tej kolekcji, bo ona już trochę jest na rynku i zresztą jeśli jesteście ciekawi, to zrobię oczywiście jakąś karteczkę tutaj na YouTubie, żeby Wam pokazać, bo jak mówiłam, ja już ją cięłam na D W C, na ateciaki i inne karteczki. Dzięki za oglądanie. Tak, moja kotka przeżywa rójkę i dlatego takie piękne ma tutaj dźwięki. Tak, o tobie mowa, moja droga, tak. Nie wolno ciebie za bardzo głaskać. <laughs> Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!